Last time on Total Drama.
Swoją drogą, ej, czekajcie, co było takim niby spoilerem w pierwszym odcinku, w tym intrze?
Totalna porażka.
Że Alejandro? No, może, no chyba, że to, no to chyba, że tak. Może to było spoilerem. No dobra, no okej. Ten donate tutaj były. Od Alejandro. To intro jest śpiewane przez tą samą osobę, tylko skrócone do 30 sekund, ponieważ Cartoon Network powiedziało, że intro ma mieć 30 sekund, to intro jest przyspieszone i skrócone, ale to jest to samo. No niby to jest to samo, ale no skrócone jednak. I od Bartosza: w pierwszej wersji scenariusza w drużynie bohaterów zamiast Sama był Owen, a w drużynie Drani była Anna Maria zamiast Gwen. A to jeśli chodzi o Drani, to dobra zmiana, że Gwen jest, a jeśli chodzi o bohaterów, faktycznie może Owen byłby lepszy niż Sam, ale zobaczymy.
Last
Dobra, a po tym odcinku memy. Po tym odcinku memy.
time on Total Drama. I welcome
Nie, nie, to nie ma sensu już. To już nie ma sensu. Zabiliście mi śpiewanie tego, naprawdę.
Totalna porażka. Plejada Gwiazd.
O niech to nadchodzi burza! Boję się, on chce tu wrócić po tylu latach. Ej wy, skończcie już z tymi bzdetami. Cicho, koledzy, bo Mike się budzi. A? Co jest? Mówicie coś do mnie?
Ale mu krwi wypił.
O co chodzi?
Courtney? Co jest?
To jest, że dzielimy chatę z superciężkim przypadkiem szaleństwa.
<laughs> Patrz, Courtney, zaktualizowałam twoją galerię śpiących zdjęć na moim fanpage'u.
Jesus Christ, to jest creepy as hell.
Nie lubię łamać zasad Chrisa dotyczących przemycania takich rzeczy jak komórka, ale przecież muszę zaktualizować mój blog. Zoe tak naprawdę jest słodsza niż w telewizji. Courtney jest bardziej Courtneyowa niż dawniej. Teraz jest dużo lepiej. Ostatnio miałam tyci maleńki problem z dostępem do internetu. Bez połączenia z moim Codim pewnie straciłabym rozum. Och, internecie, nie opuszczaj mnie!
Nice.
Obsługa frajerki!
Co to ma być?
Śniadanko!
Dzięki, szefie.
Musimy wygrać następne wyzwanie i dostać się do spa!
Prawdziwa miłość pobudza apetyt.
Och, podoba mi się tu. Koniecznie muszę zostać milionerem. Wstałem o 5 rano, żeby obejrzeć wypuszczenie gołębi i powiem wam tylko jedno. Piękne to było.
Tak, to jest życie! Jak się nam poszczęści, cały sezon będziemy żyć jak królowie! Zadraństwo!
Tak. Ach,
No ja coś czuję, że Duncan i stary pijany się dobrze dogadają.
Co z tobą, Laluniu?
No Laluniu.
Nic, tylko, no wiesz, ciekawe co u Lightninga na Wyspie Kości.
Ha, rybo! Oberwałaś od Lightninga! Zostaw ją!
Kasugano Sora się pyta, kto jest moją najbardziej ulubioną postacią. Czat, odpowiedzcie mu, kto jest moją ulubioną postacią w totalnej porażce.
Ci kurczę! Rybka wraca w górę rzeki!
Liczę, że Lightning nie znajdzie figurki niezwyciężoności. Trzeba go wyeliminować, zanim stanie się dla nas za mocny.
To może zajmijmy się tym od razu.
Bardzo ładnie, czat, bardzo ładnie.
Mam stracić to? A w życiu!
Masz rację, tu jest bajecznie. Wiesz, na czym dzisiaj spałem? Na poduszce z prawdziwym pierzem! Na farmie mam worek jutowy wypełniony małymi zwierzętami. Udziabała cię kiedyś poduszka?
Chciałabym teraz spożyć śniadanie, a to znaczy, że ty powinieneś się przymknąć.
Nie, ale jeśli ktoś pamięta moją historię, to <laughs> o, nice. Ale jeśli ktoś pamięta moją historię, to ja kiedyś udziabałem poduszkę. Pozdro dla kumatych. A teraz zobaczmy, jak chudy Ed masuje po nogach Alejandro.
Odstąp mi wreszcie masażystkę!
Na pewno ma magiczne dłonie. Chciałbym móc je poczuć.
Serio mówisz? Nadal masz zdrętwiałe nogi?
Nie wiem, czy odzyskam w nich czucie. W końcu siedziałem wewnątrz robota przez cały rok. Wiedziałabyś, gdybyś za-SMS-owała.
Jakbyś ty do mnie SMS-ował. Będziesz woskował sobie brwi? Wow.
To się nazywa męska depilacja, bo jest bardzo męska. A nie pisałem do ciebie, bo siedziałem w tym głupim robocie.
No, nieważne.
Błagam. Całe to nie czuję nóg to zwyczajna ściema. Oczekuję współczucia, ale uwaga, ja nie dam się na to nabrać. Bujać to my, a nie nas.
Heather nigdy nie wyglądała tak promiennie. Te lśniące włosy, te zmarszczone brwi, sposób, w jaki włoski nad górną wargą łapią światło, kiedy wrzeszczy. No co, przez rok siedziałem w kostiumie robota.
Uwaga, obozowicze! Czas na wyzwanie! Zadki w troki i na plażę! Pronto!
Mam ci załatwić dziecięcy wózek? Szpaner!
Ale jest wygimnastykowany.
O, ktoś kogoś ignoruje. <laughs> Straszne. Telewizyjne pary to nigdy nie jest dobry pomysł.
Znalazłeś figurkę niezwyciężoności?
A po co? Sam jestem figurą niezwyciężoności!
<laughs>
Ależ on arogancki. Rozumiałbym to, gdyby miał tę twarz. Ale nie ma tej twarzy.
To prawda.
Arogancki? Ludzie kochani, patrzcie na to! Yeah!
Bonjour, mes campers! Niektórzy z was pamiętają pewnie nasze paryskie wyzwanie Znajdź i zbuduj sobie rzeźbę. Cóż, tym razem nasi stażyści zakopali gdzieś na tej plaży puzzle 3D. Po 7 puzli na drużynę. Znajdźcie wszystkie kawałki i ułóżcie je na podejście, odtwarzając budowle, które widzieliśmy podczas światowego tournée. Kto pierwszy skończy, wygra.
Sam? W porządku?
Czuję się dziwnie. Jakby odwodniony czy coś. Nie wiem dlaczego.
Nikczemne sępy wygrały pierwsze wyzwanie, więc będą kopać szpadlami. Rzucamy!
Mam?
Szpadel, proszę.
Potrzebuję dwóch. Jak ten się zmęczy, to użyję tego.
<laughs>
Ej, a gdzie nasze
Schodzenie z podestu i wchodzenie na niego nie będzie łatwe z powodu fos. Wypełniony?
Skorupiaki!
<laughs> Zupełnie nie wiem dlaczego, ale zawsze mnie to bawi.
Lightning wie, że sprawdzi się! Shibam!
I lepiej sprawdzajcie, czy w piasku nie ma min pułapek.
No ale czym my mamy kopać?
Sorki, szpadle są tylko dla zwycięzców. <laughs> Będziecie musieli używać rąk. Wyzwanie zacznie się teraz!
Podzielimy teren na sektory i każdy będzie kopać w swoim.
Nie, podzielimy plażę na kwadraty i każdy wybierze sobie jeden.
Zoe powiedziała to samo.
To dobrze, zrealizujemy pomysł, na który obie wpadłyśmy.
Jazda!
Jazda!
O, tak. Możemy już zacząć kopać? Co tu jest grane? Hello? To totalna porażka, a nie totalna przyjaźń.
Strategia, ludzie, strategia! Zaczniemy z jednej strony i będziemy kopać w linii prostej. A jeśli puzzle są na samym końcu? He, he? Trzeba zacząć z dwóch stron i spotkać się w środku. Mam rację?
Lightning sam wie, gdzie ma kopać. Nie da sobą rządzić. Czasem jak mam pusty brzuch, mózg też nie jest pełny. Głupia ryba z wyspy kości.
Prawdopodobnie zajmiemy się awatarem po porażce, dokładnie.
Lightning dotarł do finału w ostatnim sezonie. Mógłby czasem się zamknąć?
O, mamy żygi jednak. Mamy żygi. No to dobrze, bo bez żygów to ten sezon byłby słaby, naprawdę.
O, brudne ciuchy szefa! Troszkę zalatują.
Masz! Można by wykorzystać umiejętności Manitoby Smitha.
Witaj, piękna! Ha! Tak się składa, że prawdziwy skarb jest u mego boku. <laughs> Mruk, mruk.
Dobra, będziemy kopać okrężnie w kierunku środka.
Nie! Zacznijcie od rogów, a potem zygzakiem do środka.
Ale drużyna.
No właśnie, drużyna bez lidera jest jak koń bez głowy. Biega w koło na oślep.
Jestem raczej pewna, że koń bez głowy nigdzie nie pobiegnie.
Tak jest, dlatego powinnam być liderem tej drużyny.
Nie, ja rządzę.
Niech drużyna zdecyduje.
Dobra.
Chodź tu, Scott.
Lightning!
Scott!
Mam już tego dola.
Wiedz, że ja doceniam twoje wysiłki. Jesteś tak mądra, jak twoja skóra jest półprzeźroczysta.
What?
A, wiem, że jest podły, ale... Ach, te oczy.
O. <laughs> Okej.
Uwaga, drużyno! Jestem waszą szefową.
Nie, ja rządzę. Znalazłam coś!
Gdyby nie ja, nie udałoby ci się. Wybacz.
Dwie miny pułapki, dwa kawałki puzli i dwie cudownie zdradliwe fosy. Wszyscy jeszcze są w grze, ale to nie potrwa długo. Oglądajcie totalną porażkę Plejadę Gwiazd! Minęła godzina, a drużyny wciąż mają po jednym kawałku. Czas postawić bardzo trudne pytanie. Dlaczego tak długo to trwa?
Mam Jestem wspaniały!
Za gorąco!
Bla, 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 jęki, jęki. Szybciej tam! Mam plany na wieczór!
Fajowo!
I dranie mają dwa kawałki.
O skarbie, daj spokój, ja się tym zajmę.
No, skoro nalegasz.
Tak! Znalazłam!
Rewelka, Gwen!
Ha! Nareszcie!
Lightning przybywa! Wielkie brawa dla mnie!
Ej, wracaj mi tu z tym!
Patrzcie, ludzie, znalazłem jeszcze jeden!
Chcesz?
Ha! Za mały dla Lightninga! Jest kolejny? To jak kręcenie pasty z kangura. Pokażę ci, jak to się robi.
Nie, dzięki. Może gdyby Mike proponował.
A, lojalna babka. <laughs> Ten Mike to umie wybierać.
Ale jesteś piękny! Mua! Cudownie wyglądasz! Mua!
Co kombinujesz, Kukaburo?
Ale o co ci chodzi?
Kukaburo.
Ha! Nic z tego, podstępny tchórzu.
Stołem!
O, czyżby teraz miała się odpalić jego ukryta podświadomość?
Mike? Mike! Mike!
Oj, ja mam wózek!
Ej, ju, to jest kareta, a nie wózek.
O, to się źle skończy.
Hej, czujecie to? To ten nikczemny jest blisko!
A, czyli to jest miniaturki, no ta. Ma grzywkę, bo jestem zły, to muszę mieć grzywkę.
Proszę, obudź się, Mike! Mike!
O, mój łeb!
Nie wstawaj, odpocznij.
Nic mi nie jest. Chodź, musimy kopać.
Stoły!
Ha, dziwne. Nie mogę znaleźć Manitoby.
Aha! Wiedziałam, że tylko udaje. O.
Ej, maklaty nosie, ale fajny dodatek.
On naprawdę nie czuje nóg. Super! Wyszłam na idiotkę.
Dałem z siebie wszystko, żeby zdusić krzyk, dopóki patrzyła.
Cza, cza, cza.
I co?
Aha!
Sierra? Co ty tam robisz? Jesteś na 6 metrach!
Chyba mnie poniosło! Udawałam, że kopię dla Cody'ego. To ile kawałków znaleźliśmy?
Bo ja wiem, może trzeba... Mamy 6 z 7 kawałków.
Wy zacznijcie układać. My szukamy dalej.
Tak, dobry plan. Muszę tylko złapać oddech.
Jak robiliśmy test bezpieczeństwa, to tej łodzi tam nie było, nie?
Robiliśmy jakiś test? <laughs> Meduza! Użarła mnie! Au, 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 au.
Dlaczego się śmiejesz?
Bo jedynym lekarstwem na ukąszenie meduzy jest mocz!
Fu!
Nikt inny by na mnie nie nasikał. <laughs> Hej, jakoś to dziwnie zabrzmiało.
Nie no, co ty?
Książka, korona, co z tego można zbudować? Zaraz, no jasne, to jest przecież statua wolności!
Jest siódmy! Zacznijmy się budować!
Ja pierwsza!
Nie ruszaj się!
Dzięki, Kolo!
Bierzcie się do roboty! Poskładajmy wreszcie te kawałki!
Te dwa do siebie pasują, nie tamte dwa!
Lightning znalazł ostatnią część! Jest bohaterem! To na pewno mój posąg! I to na bank!
Ej, sorry, nie wiem, jak wy możecie go lubić, on mnie po prostu denerwuje, naprawdę. A wy mówicie, że go uwielbiacie, że jest Bogiem. Gdzie?
To coś jest wysokie, I kanciaste jak wieża. Wiem! Big Ben!
Kawałka brakuje. Na pewno jest w kwadracie sama.
Sorry, pełznę tak szybko jak mogę.
Potrzebny jest znicz, szybko!
A po co ta duża dziura?
Może źle złożyliśmy?
O, przestańcie! Ja to się załatwię!
Wielkie dzięki, ptasi muszczku!
Ej, nie moja wina, że źle to złożyliście!
Nie złożyliśmy źle. Mamy tylko 6 części.
Super! Lightning źle policzył. Chodźcie, ludzie, trzeba kopać dalej.
Naliczyłem 7! To jakaś konspiracja!
Tak, konspiracja błędnego liczenia. Mam to!
Jest znicz!
Bohaterskie chomiki górą!
Hotel Spa! Hotel Spa!
<clears throat> Potrzebny mi jest ochotnik na wygnanie na Wyspę Kości.
Wezmę to na siebie. Odpokutuję, że kiepsko kopałem i...
Słuchaj, Courtney, chciałam ci tylko pogratulować.
Okej, dobra. To już rozumiem, co będzie running gagiem tutaj. Gwen będzie chciała tak jakby odnowić kontakty dobre, ale zawsze coś pójdzie nie tak i Courtney będzie na nią wkurzona. Okej, to będzie running gag tej serii. Kminie.
To było niechcący, naprawdę nie!
Gwen, Gwen, Gwen. Taka nikczemna. Trafiłaś do właściwej drużyny. Witajcie, chomiki. Patrzcie i dobrze się bawcie. Sępy, czas po...
Dobra. Wywalamy albo gorszą Ewę, albo tego Lightninga. Reszta jest w miarę okej.
Pozbyć się pierwszego drania.
Jeden po drugim wszyscy odpadną.
Mówiłeś coś, Mike?
Nie, ja tylko tak...
Przez Lightninga zawaliliśmy, ale to Joe mnie wkurza. Trudny wybór.
Nie wiem, na kogo zagłosować. Oni wszyscy są źli.
Najpierw wymienię tych, którzy są bezpieczni. Duncan, Gwen, Scott, Alejandro
Okej, okej. Jest, dobra. W sumie to już wywalone.
i Heather. Lightning, jesteś na wylocie, bo nie umiesz liczyć i ciągle całujesz swoje bicepsy.
Na moim miejscu robiłbyś to samo! Mua! Mua!
Joe, Ty jesteś na wylocie za nachalną kampanię wysłania Lightninga do domu.
Że co, proszę?
Dzisiaj pożegna nas...
Dobra, Lightning, wywalaj stąd. Nara. No i dobra.
Lightning!
Co? Pozbywacie się najlepszego zawodnika! Pożałujecie tego! Zwłaszcza ty, Joe! Jesteś totalnie siła...
Rodzinny show, ludzie!
River Playing, witamy wierny widz, proszę przywitać.
Rodzinny show! Kto następny w kolejce do spuszczenia w porcelanie? Koniecznie oglądajcie totalną porażkę Plejadę Gwiazd!
No i dobra, czas na memy. Czas na memy. Discordowe, ulubione memy. Był jakiś donate czy nie? Tak, był.